Gdynia. Nie sądziłem, że aż tutaj zajadę wczoraj, ale niestety byłem zmuszony, gdyż nie było gdzie zaparkować o tej godzinie.
W następną skręć w prawo.
I tak sobie tutaj na Orlenie zaparkowałem na ulicy Morskiej.
Za sto metrów skręć w prawo.
Witaj, Gdynio. No i do zobaczenia, bo w sumie to
Skręć w prawo.
Jedź ponad dwa kilometry.
w sumie to tylko tutaj przejazdem jestem, bo miałem tak naprawdę załadunek pod Lęborkiem odpadów. Może ktoś kojarzy. Jadę do Radomska, moi drodzy, z tymi odpadami. No i cóż, wtorek, wtorek. Wczoraj nie nagrywałem, po prostu mi się nie chciało. Dzisiaj jakby też mi się nie chce, ale będę starał się coś ponagrywać, żeby jednak ten film jakiś był. Poprzedni nawet fajnie wyszedł, bo czterdzieści coś minut, więc jak najbardziej, jak najbardziej spoko. Tak więc cóż, moi drodzy, pusta Gdynia. O, jeszcze w nocy mnie tu nie było. Byłem tylko po stronie portu tam, ale tutaj to mnie jeszcze nie było. Oj, te światełka. No tak. Kolejny tydzień. No ale dzisiaj prawdopodobnie będę spał w domu, bo no nie wiem, czy mi jazdy starczy, tam niby jest, ja liczę sześć godzin, a jeszcze załadunek, no to wątpię, że dzisiaj gdzieś pojadę. Prawdopodobnie będę spał w domu albo gdzieś tam, nie wiem, no zobaczymy, może gdzie indziej będę miał załadunek, ale raczej chyba w tym miejscu, gdzie zazwyczaj u siebie w okolicy, więc no tak. To może ja później się odezwę. No tak więc, moi drodzy, ciąg dalszy A jeden. No tyle co niedawno bramki minąłem yy, na pobór biletu w stronę właśnie tutaj Łodzi. No i cóż, kawa się pije, no mało już tej kawy zostało i niedobrze, bo kawa na tą godzinę jest najlepsza. Uwierzcie mi, że godzina czwar- między czwartą a szóstą, a nawet siódmą to jest yy, wręcz chyba niezbędne. Ja wam powiem, że jeździłem bez kawy długo, ale ja ostatnimi czasy naprawdę nie mogę, nie wytrzymuję, bo łatwo idzie przysnąć, łatwo idzie przysnąć, a ta kawa jednak, nawet jak sobie samą, sami zrobicie, nie musi być kup na, na stacji. Wystarczy, że sobie sami zrobicie w takim kubku, gdzie ja te kubki kolekcjonuję wręcz i robię ileś razy, zrobię w takim kubku kawę, nawet dziesięć razy i dopiero ten kubek wyrzucam, bo wtedy się już nie nadaje. Ale tak powiem wam, że naprawdę jest ok.
No i cóż, yy, powiem wam, że bez tego to jest naprawdę ciężko nie przysnąć. Yy, tak jak opowiadałem w poprzednim odcinku, jak tam kierowca Magnumki właśnie na jedynce, nie wiem, czy on przysnął czy nie, ale po prostu poleciał tam gdzieś w rów. Chwilę, chwilę później to nagrywałem, ale to już nie było go widać, tylko to opowiadałem, nie to co widziałem. Więc wiadomo, ziewać się chce, ziewać się chce oczywiście, ale jednak słuchajcie, ta kawa coś tam jednak y, człowieka wzmacnia i nie pozwala zasnąć. Tak więc, moi drodzy, cóż, chciałem jeszcze tutaj o tej sytuacji wczorajszej opowiedzieć, jaka mnie spotkała. Gdzie to? Za Lęborkiem, kawałek za Lęborkiem, słuchajcie, stacja B P, yy, w stronę tutaj naprawdę już yy, Rumi, Gdyni, w stronę Wejherowa chyba, tak, przed Wejherowem jeszcze. Yy, jaka sytuacja mnie spotkała? No spotkała mnie taka sytuacja właśnie na tym parkingu, że wjechałem sobie na parking. Tam ładna Renault T, nie wiem ile koni, bo nie, to już nie, nie interesowało mnie. Była ładna, ładny samochód, widać, że kierowca dba. Yy, nie pamiętam, czy to była, to była Firana, to była Firana chyba szara akurat. Renówka cała bielutka. I słuchajcie, no, no co, no kurwa chamstwo troszkę, tak, no jeżeli kolego mnie słyszysz, a na pewno nie, na pewno mnie nie oglądasz, ale jeżeli ktoś by ci to nawet wysłał, no to pozdrawiam cię bardzo serdecznie i dziękuję, że zająłeś kurwa trzy miejsca. Yy, nie wiem, czy dla, po prostu dla jaj, bo na chwilę sobie zjechałeś i się wykąpać i zjeść obiad tam w restauracji, czy po prostu na kogoś rezerwowałeś miejsce. No ale tak się kurwa nie robi, tak? Tak się nie robi, słuchajcie, no bo kurwa mi czasu brakowało. Słuchajcie, mi czasu brakowało. Mało tego, nim dojechałem, słuchajcie, do tego rzekomo parkingu, który nie był parkingiem, tutaj w, w, na tym Orlenie, tak? To nie był parking. To nie był po prostu parking. Tylko po prostu tak przydupcyłem się gdzie mogłem i po prostu, no, czasu mi brakło, słuchajcie. Miałem czternaście godzin pracy i słuchajcie, jeszcze sześć minut przekroczonej jazdy, tak więc dziękuję ci bardzo, że taki numer można było odjebać. No, dzięki koledze tak naprawdę, bo gdyby nie on, gdyby nie ty kolego, to już bym kurwa dawno tam stał na tym parkingu, bo tam gdzie indziej już miejsca nie było, a naprawdę te trzy miejsca mogłeś darować, mogłeś darować, yy, bo pewnie powiedziałbyś, że dla kogoś rezerwujesz. No prawdopodobnie dlatego tak stanął, bo pewnie zarezerwował dla swoich kolegów, albo z firmy, albo ktoś tam się z nim umówił i ten. Albo spota, albo po prostu pauza długa.
No i to jest takie troszkę chamskie, bo powiem wam, kurwa, ktoś naprawdę potrzebuje tego miejsca, żeby zaparkować. A taka, za przeproszeniem pizda, za, za przeproszeniem pizda stanie ci na trzech miejscach i, i chuj, zajebie cały parking bez jego, nie? No, dziękuję bardzo. Miałem tam iść do obsługi ogólnie i się pytać o to, czy on tam w ogóle to opłacał, bo nie wiem, czy to było płatne, czy nie. Ale ogólnie miałem iść do obsługi i się pytać. Z tym, że ja tam chwilę postałem, tak popatrzyłem na to, mówię, jadę w pizdu, bo koleś pewnie i tak ma na to wyjebane, a co będą policję wzywać do tego? Bez jaj. Dałem głupiemu spokój, niech się nacieszy, kurwa, tymi trzema miejscami, mówię, jadę dalej. Kolejny parking, niestety miejsca w ogóle już było brak. Też na stacji, za parę kilometrów, no nic nie było miejsca. Aż w końcu dojechałem do Gdyni, gdzie już czasu mi brakło. Jeszcze mało tego, przez to wszystko zapomniałem zrobić wydruk, wyjąłem kartę, no i się skapłem, że wydruku nie zrobiłem. Tak więc, no, miejmy nadzieję, że teraz, kurwa, nie trafię na jakąś inspekcję, bo nie chce mi się mandatów płacić. Chociaż tam sześć minut to może mi przymkną oko, ale nie wiem ile tam było, sześć minut chyba. Ja nawet nie spojrzałem, powiem wam, to jest najlepsze, że ja nie spojrzałem. Wiedziałem, że przekroczyłem jazdę, bo mi mrugało, ale nie wiem ile. No więc dziękuję bardzo i no i taka rada dla, dla was kierowcy, czy przyszli, czy, czy po prostu ci już co są kierowcami, nie róbcie tak, kurwa, no. Macie swoje miejsce, pilnujcie się swojego, słuchajcie, każdy niech się pilnuje swojej budy, bo taka jest prawda, że w tym zawodzie każdy i tak musi liczyć na siebie. Więc nie rezerwujcie tam kolegom miejsca, yy, bo naprawdę ktoś może potrzebować go bardziej niż wasi koledzy, bo wasi koledzy jeszcze mogą mieć czas, żeby gdzieś tam dojechać, albo nie wiem, umówcie się na innym parkingu po prostu w międzyczasie, a kurwa pozwólcie parkować normalnym kierowcom, yy, po prostu, po prostu po, pozwólcie kierowcom zaparkować tak, żeby czasu nie przepierdolili, bo ja przepierdoliłem, bo przecież gdzie ja miałem stanąć? Yy, no na głowie nie stanę, <laughs> to na pewno. Na drodze nie stanę, na poboczu nie stanę, no. No słuchajcie, no. No taki szczyt chamstwa, nie? Szczyt chamstwa, cebulactwo. Cebulactwo, ja to nazywam, nazywam cebuli, cebulionem polskim, no bo taka jest prawda, no. Moi drodzy, no nie oszukujmy się, tak? To jest kurwa chamskie, no. Ja już miałem zdjęcie robić i żałuję, że tego zdjęcia nie zrobiłem, bo naprawdę chciałem na grupie nawet kolegę pozdrowić, ale już za późno o tym pomyślałem, nie? Dziękuję bardzo. Smacznego obiadku ci życzę. Mam nadzieję, że był dobry. Tak więc, moi drodzy, spotkamy się później. Ja jadę, dopijam tą kawę powoli. No idę sobie wujka Bohuna oglądać na YouTubie, bo muszę nadrobić tam jeszcze filmów. Och, ile ty chłopie nagrywasz tych live'ów to. No ale dobrze, chociaż jest co oglądać.
No i witam serdecznie w piątek. Yy, nie nagrywałem w ogóle nic w tygodniu, tak jak zacząłem nagrywać tam materiał dla was, tak po prostu gdzieś nie było weny, nie wiem czemu, nie było po prostu weny. Yy, powiem wam szczerze, że nawet dzisiaj nie mam po tym, co się wczoraj wydarzyło, a wydarzyło się wiele, bo yy, miałem bardzo, bardzo niebezpieczną sytuację tu na A jeden, z tym, że w okolicy Grudziądza, tak, jak się nie mylę. W okolicy Grudziądza, przed zjazdem Nowe Marzy tak naprawdę. Yy, miałem wystrzał opony, słuchajcie, z prawej strony, tutaj z przodu, yy, przy prędkości dziewięćdziesiąt na godzinę. No wtedy na szczęście miałem dwie ręce na kierownicy i w sumie żałuję, że teraz ich nie mam. Ale no już nie chce mi się naprawdę tej kamery na głowę zakładać, bo nie wiem, ile ten materiał będę nagrywał. Powiem wam, kurde, no jeszcze później się coś postaram nagrać, ale kurde, no opowiem wam trochę o tym. Dla kogoś, kto tego nie przeżył, a ja wystrzał opony z przodu przeżyłem pierwszy raz, bo jeszcze nigdy z przodu nie miałem. Miałem po prostu z tyłu kiedyś wywrotką jeżdżąc w Betransie, no to może tam ktoś kojarzy, bo kiedyś nawet nagrywałem, opowiadałem o tym. Tak więc powiem wam szczerze, że cóż, no jechałem akurat spod Bydgoszczy na Braniewo, bo tam do Braniewa jechałem z Solbetem. Solbeta w, w Solcu Kujawskim ładowałem. No i słuchajcie, zjechałem sobie na pauzę, normalnie obiady były przepyszne tam na, ty, na stacji Watis, no tam niestety te kible nie takie jak powinny, no przynajmniej drzwi nie były takie jak powinny być, ale my nie o tym. Po prostu zapowiadało się, że wszystko będzie ułożone i tak po prostu wyjechałem sobie o czwartej. I słuchajcie, chyba równo godzina piąta zero zero albo gdzieś chwilę po doszło do ogromnego wybuchu. I słuchajcie, zaczęło mnie po prostu rzucać po drodze. Zaczęło mnie rzucać po drodze. Yy, tutaj w ogóle yy, prawa strona to tak usiadła, słuchajcie. Ja myślałem, że w ogóle koło się urwało. Takie, wiecie, no nie, nie miałem z przodu nigdy wystrzału, tak? Ale myślałem, po prostu miałem wrażenie, że piasta pękła, nie daj Boże, że już koniec, że łożysko się urwało albo coś, że zaraz pożar będzie. Słuchajcie, był huk i niesamowite jakieś yy, trzaski, takie wiecie, co się okazało, no ja już wiedziałem, że jak się zatrzymałem, było pełno dymu dookoła, nim wyszedłem, to było pełno białego dymu, już wiedziałem, że to jest opona. Yy... No i słuchajcie, udało mi się tu zjechać na pobocze, na awaryjkach.
Słuchajcie, no cóż, zdjęcia mam tego. Yy, zdjęcia, ja słuchajcie, mam tą oponę z felgą na naczepie, bo nie wyrzuciłem tego, tam przyjechał serwis, szef powiedział, żeby to serwis zrobił, no i <clears throat> wezwał tam serwis mobilny. Przyjechał, słuchajcie, w pół godziny, w pół godziny naprawdę szacunek, kurde, nie pamiętam, naprawdę, jak będę pamiętał, to podam dane do tego serwisu, gdyby ktoś tu jechał A jeden w okolicy Grudziądza, gdyby ktoś, komuś się wydarzyło, nie wiem, czy opona, czy inna awaria. No naprawdę panowie w pół godziny dwoma samochodami przyjechali. Jeden przywiózł dwie opony z felgami, bo nie wiedzieli, czy ja mam grube koło, czy zwykłe. To przywieźli trzysta piętnaście na siedemdziesiąt chyba, tak? Czy coś takiego. <clears throat> trzysta piętnaście na siedemdziesiąt tu jest chyba. Tak więc przyjechali naprawdę szybko, słuchajcie. Sam bym nawet nie próbował, bo już miałem odkręcać, słuchajcie, koło. Wziąłem sobie tu klucz przekładniowy, wiecie, wyjąłem, chciałem już wykręcać, ale uznałem, że kurwa, no poczekam, no bo nie wiem, czy oni będą w ogóle w stanie tutaj podłożyć coś, czy będą, nie będzie trzeba, słuchajcie, podjechać na jakiś kołek. No okazało się, że trzeba było i całe szczęście, że tych śrub nie poluzowałem w ogóle, bo tak to bym musiał znowu je skręcać i zajęłoby to dużo czasu. Więc po prostu, słuchajcie, no co, yy... no po prostu, słuchajcie, wjechałem dopiero na ten kołek, dopiero panowie dali pneumata i podkręcali wszystko. Uff. Tak więc wczoraj, wczoraj to miałem nagrywać, ale powiem wam, taki, taki się napięty czas zrobił przez sytuację, jaką jest. Yy, nie chodzi tutaj, no tak, skrzynia biegów teraz mi znowu jedno wyskoczyło, teraz drugie. Yy, w ogóle, słuchajcie, nie wiem, czy mi chłodnica cały czas nie pracuje, ale o tym będę rozmawiał może za chwilę. Sprawa koła. Ja wam pokażę to koło, jak będę miał możliwość, bo ja mam zdjęcia, ale lepiej będzie wam to nagrać, po prostu na naczepie leży i to nawet tu z przodu. No ale ja będę dopiero miał możliwość wam tego pokazania na pauzie. Tak więc, moi drodzy, no na pauzie, przepraszam. Jak już będę, wiecie, albo będę ładowany, albo będę ściągany, no albo ewentualnie gdzieś tam, bo jadę do Konina, nie na Rzgów. Miałem jechać na Rzgów. Okazało się, że jadę do Konina i z Konina jeszcze do Bełchatowa mam rozładować coś, więc nie wiem, czy ja się dzisiaj wyrobię. Tu daleko niby nie ma już, ale no wiecie jak to jest, różnie może się po prostu zdarzyć, tak? Tak jak się wczoraj zdarzyło, tak dzisiaj może się, nie daj Boże, tfu, zdarzyć. Wypluję to, bo to jest po prostu dzisiaj, dzisiaj to już nie ma w ogóle yy, mowy, jest piątek i nie może się nawet nic wydarzyć. Chociaż może, ale ja bym nie chciał, żeby się coś wydarzyło, bo naprawdę miałbym problem, żeby się wyrobić z czasem, jeżeli już. Tak więc powiem wam, no Ciężka sytuacja mnie spotkała. Powiem wam, że czy się wystraszyłem? No, powiem wam, na pewno to był duży stres, bo to się stało nagle. Człowiek po prostu nie był świadom, co się dzieje. Yy, tam pod, w, to, w tej oponie, w tej oponie, czy tam po prostu drut pękł i jajo wyszło i po prostu yy, zaczęło, zaczęło po prostu, nie wiem, telepać tą oponą i aż pierdzielła, no nie wiem, nie, nie powiem wam, bo nie, nie pamiętam. Znaczy nie pamiętam, ja tego nie miałem prawa pamiętać, bo ja nawet nie wiedziałem, co się tam dzieje, tak? Ja tam nie byłem, yy, nie widziałem tej opony. No i słuchajcie co, to była opona Sawa Event. Czeska, tak? Ponoć, ponoć tam panowie mówili, że chyba z Czech jest, ja nie pamiętam. Bo tak czy siak, no były poważne problemy i to naprawdę. Niebezpiecznie było, nic nie jechało, tutaj nie było nic. Nic nie jechało z przeciwka, tylko tam auta jechały, ale tutaj po moich pasach nic nie jechało, słuchajcie. <clears throat> Opona leżała gdzieś tak tutaj na tej linii prze-, ciągłej, na tej linii ciągłej tak leżała. Tak wieje, słuchajcie, tak wieje, że ja pierdolę. Wczoraj to już w ogóle myślałem, że nie dojadę do tego parkingu. Jednego prze-, prawie przewróciło, bu-, busa też prawie przewróciło. Jak jechał jeszcze nad Wisłą jechaliśmy. Yy, no i co, moi drodzy, no... Nie życzę nikomu, nie, nie życzę nikomu, a raz, że tego wiatru, a dwa, takich wystrzałów. Naprawdę to jest niebezpieczne. To jest niebezpieczne, słuchajcie. Ja myślę, że gdybym był na, krę-, na krętej drodze gdzieś na zwykłej, to nie daj Boże, nie wiem, czy bym się do rowu nie wpierdolił, no. Bo tutaj, słuchajcie, barierek nie było, akurat miałem tako, takie szczęście nawet, że nie było barierek. I słuchajcie, nie było barierek. I słuchajcie, po prostu był tam taki rów, o tak jak teraz, to po prostu był rów. No i słuchajcie, ja myślę, że jakbym nie opanował auta, to bym po prostu tam wpierdolił się, nie? Ale no udało się, że, że opanowałem, że na spokojnie się zatrzymałem, opór był jakiś, wiadomo, trzeba było obie ręce mocno trzymać na kierownicy, yy, żeby opanować samochód przy prędkości dziewięćdziesiąt na godzinę, bo to nie było, wiecie, yy, siedemdziesiąt czy coś, tylko dziewięćdziesiąt. Tak więc to jest sytuacja, o której ja wiele razy mówiłem. Jeżeli jedziesz osiemdziesiąt, a wystrzeli ci opona, to masz większą możliwość jeszcze <clears throat> yy, opanowania tego auta. Jeżeli jedziesz dziewięćdziesiąt, możesz mieć naprawdę ciężej. A jadąc z górki sto na godzinę, to nie wiem, czy byś kurwa naprawdę się gdzieś nie wyłożył, nie? Tak więc ci, co tak naprawdę chcą się spieszyć, niech się spieszą. Ja jadę dzisiaj osiem pięć, no bo raz, że paliwa brakuje, a dwa, że no tam będę przed siódmą, a nie wiem, o której tam otwierają, mam nadzieję, że o siódmej. No i słuchajcie co, yy, tam rozładować, załadować, załadować coś tam gdzieś i słuchajcie, no cóż, Tak to wygląda. Tak więc... No i słuchajcie, ten wentylator chłodnicy i teraz to nie wiem, bo go nie słyszę, ale wieje wiatr, więc też pewnie dlatego. Ale słuchajcie, wentylator chłodnicy pracuje mi w-, od wczoraj. Od wczoraj mi pracuje, słuchajcie, gdzieś, nie wiem, załadowałem towar w Elblągu i słuchajcie, jak wyjeżdżałem, to cały czas, cały czas, słuchajcie, aż do mopu pracował mi, słuchajcie, do autostrady aż mi pracował, słuchajcie, wentylator chłodnicy. Nie wiem, co tam się stało, czy co, to ma coś wspólnego z tym wystrzałem opony, bo tam wiązka szła. I słuchajcie, wiązka niby nie jest ruszona, nic się nie stało, ale tak, nadkole jest urwane, całe nadkole poszło w pizdu. Yy, nadkole poszło w pizdu. Yy, co to jeszcze, słuchajcie? Yy, kierunkowskaz nie działa, bo kabel się urwał. Ten kabel tu leży, nie wiem, czy go widzicie. Ten kabel tu leży. Yy, to nie wiem, czy to jest ten kabel, ale to jest chyba ten, no nie wiem, bo on po prostu leżał pod kołem, ja go wziąłem, po prostu schowałem. I tyle. No i nie mam tego kierunkowskazu i za to mi kierunek bardzo szybko pracuje. Wszystkie działają, inne tylko to nie działa. No i chociaż tyle, że z tyłu mam, to jest najważniejsze i z przodu. Ale tutaj z, bo-, z boku po prostu nie mam tego na... przy drzwiach, przy nadkolu. Tak więc no... No i tam naderwało nawet troszkę tutaj. Taka osłona jest właśnie z tym kierunkowskazem boczna i po prostu tą osłonkę troszkę naderwało i ona tak odgięła się aż, ale no na szczęście się tam nic nie urwało więcej, tylko trzeba to poprawić i będzie dobrze. A tymczasem bramki, więc ja odezwę się zaraz, albo nie wiem, albo później, ale mówię jeszcze z tą chłodnicą coś tu jest, nie wiem, znaczy nie sądzę, żeby było mało płynu chłodzącego, bo niby mi pokazał, ale te, słuchajcie, on zawsze pokazuje, ale podczas jazdy na przykład nie wyskakuje mi informacja, że jest mało płynu chłodzącego, nie? Gdzie się zdarzało, więc nie sądzę, żeby... Zaraz będę słyszał, słuchajcie, czy działa ten wentylator, czy się wyłączył. Bo jak retarderem hamuję, to słyszę. Bo obroty są większe. Nie, chyba teraz nie działa. Wiecie co, czekajcie, no będę wiedział zaraz. Nie działa. Dobra, czyli się ogarnęło, bo kurwa myślałem, że coś jest nie tak. Dobra, czyli jest okej, czyli coś tam się w komputerze pochrzaniło, jak po prostu odpalałem auto. Dobra, bo muszę tu zapłacić yy, grosikami, że tak powiem. Ostatnie kurwa sześćdziesiąt coś złotych. Tu jest chyba siedem, sześćdziesiąt złotych albo pięćdziesiąt dziewięć z tego odcinka, co wyjechałem. Dobra, zaraz się odezwę, to będziemy albo później, zobaczę, zobaczę. Byle do, byle do celu, pamiętajcie o tym. I nie spieszcie się nigdzie.
O, słuchajcie, jadę dalej, sprawdziłem, od której ta firma, tam ta hurtownia jest otwarta, gdzie jadę. Od siódmej trzydzieści, więc i tak będę musiał gdzieś zjechać jeszcze na parking i to przeczekać. Bo, znaczy, przeczekać, nie wiem, czy tam będzie miejsce, jeżeli tam, ja sprawdzę na mapach, jeżeli tam będzie w miarę jakiś wjazd, to tam pojadę i wjadę, nie?
Za trzy kilometry zjedź w prawo.
A jak nie, no to będę musiał gdzieś na stację zjechać i po prostu przeczekać te pół godziny chociaż, bo na przed siódmą dopiero będę niby, nie? No przed siódmą mam być, no to wiecie.
Przygotuj się. Zjedź z autostrady za trzy kilometry.
Tak więc powiem wam szczerze, że no ja tutaj zjeżdżam na S dziesięć Bydgoszcz-Toruń i tam na piętnastkę chyba, jak się nie mylę, tak? W stronę właśnie Konina. Tak więc, moi drodzy, no cóż. No tak jak myślałem, tutaj pięćdziesiąt dziewięć złotych i jakieś grosze, no to ostatnie pieniądze, jakie miałem na opłatę autostrady. <laughs> Reszta musi etanolem iść, nie, nie ma wyjścia. Tak więc, moi drodzy, no powiem wam szczerze, że no miałem wczoraj stracha troszkę. Czy wiecie, to jest właśnie to, o czym ja mówiłem zawsze na filmach. Opony, opony to jest po prostu najgorsza rzecz, o jakiej myślę. Cały czas się o tym myśli, o tych oponach. Teraz jeszcze na Wisłę wjechaliśmy, słuchajcie. Tak piździ. Słuchajcie, ja w ogóle wyszedłem, to nawet nie ma siedmiu stopni, to jest kurwa minus siedem chyba. Ja dzisiaj wyszedłem rano, to myślałem, że nie wytrzymam. No tak, jeszcze Webasto nie działa, słuchajcie, bo przewód od Webasta się urwał. Przy tym wystrzale opony, bo tam przewód od Webasta idzie pod właśnie nad kolem i jak wyrwało nad kole, to ten przewód się cały rozerwał. Tam jest taka rurka, nie wiem, czy ona doprowadza ciepło, czy ona doprowadza paliwo, ale chyba doprowadza paliwo. I ona się urwała, więc ja jestem bez Webasta ogólnie.
Zjedź z autostrady za jeden kilometr.
Jestem bez Webasta, więc niestety...
Za sześćset metrów zjedź w prawo.
Niestety, ale nic ciepła nie miałem w nocy. Jak się obudziłem, to naprawdę było zimno. No i cóż, yy, no problem był, tak. Dobra, zjeżdżamy. O, i właśnie to jest ta sytuacja.
Zjedź w prawo.
Gdzie kierunkowskazy normalnie działają, nie? Widać, że normalnie mruga, tylko tutaj tu po prostu działa za szybko. Ja wam pokażę wszystko, jak będę miał możliwość, nagram wam, bo już wczoraj, no w sumie to mogłem to wczoraj zrobić, ale po prostu gdzieś nie myślałem o tym.
Zjedź z autostrady.
Ja, słuchajcie, No miałem trochę chwilę takiego nerwa, nie? No w sumie to to dzisiaj jeszcze.
Jedź ponad dziesięć kilometrów.
Ale powiem wam, że takie jest właśnie transport, kurwa. Nigdy nic nie przewidzicie i liczcie się z tym, jak idziecie w ten zawód, bo możecie się załamać, yy, możecie się po prostu załamać tym, ile nerwów stracicie przez to, nie? Wy nawet nie wiecie, czy wrócicie, nie? No taka jest prawda. Ja, słuchajcie, nikogo nie będę tutaj yy, głaskał po główce i nie będę mówił, jak jest tu pięknie kolorowo. No nie jest kolorowo, jest, yy, czasem jest wręcz tragicznie.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Dlatego też ja wolę wam o tym powiedzieć na materiale, bo ten zawód jednak mam od dwóch lat i już przez te dwa lata coś tam nawet przeżyłem. Tak więc, no słuchajcie, niby niewiele, ale coś przeżyłem i też mam prawo się wypowiedzieć.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Nie tylko wielcy znawcy, nie, transportu, wyjadacze, stare szofery i tak dalej. Bo te stare to są nawet chyba głupsze jak... Znaczy no, nie wszyscy, bo jak rozmawiam z niektórymi starszymi, to naprawdę są fajni ludzie, ale są tacy, co naprawdę, kurwa, no... No wręcz tragedia, nie? Tragedia z takimi ludźmi. Nie, nie daję gazu specjalnie, to nie odcina moc. Na razie moc jest, ale nie daję tak gazu, bo powiem wam, no nie, nie chce mi się tankować, ale jak już będę musiał, no to będę musiał zadzwonić do szefa, żeby pieniążki dał yy, na konto jakieś na temat tego paliwa. No za tysiaka to bym musiał wlać. Znaczy nie wiem, bo zależy gdzie będę, nie? Ale ja nie mam tutaj karty za, żadnej paliwowej i to mnie boli tutaj w tej firmie. To mnie w chuj boli, bo nawet jest taka sytuacja wyjątkowa, w której trzeba tej karty użyć, tego tankowania użyć, tego paliwa nalać i słuchajcie, nie można, nie? Po prostu nie można. osiemdziesiąt będę teraz jechał. Nic za mną nie jedzie za bardzo, to nie będę przeszkadzał. No i słuchajcie, to jest właśnie ten ból, to jest właśnie ten ból, że tu nie ma, bo szef powiedział, że nie chce, bo my tankujemy tylko na swojej stacji, gdzie na naszej stacji paliwo jest chyba jeszcze droższe jak na tych zwykłych przydrożnych, bo w tamtym tygodniu tankowałem, słuchajcie, yy, Dafa to wyszło sześć złotych za litr, więc kurwa no nieźle, nie? Z tymi cenami. Tak więc ja będę musiał, jeżeli już będę musiał, to zatankuję, musi mi przelać te pieniądze, nie ma wyjścia, bo ja już innych nie mam, ja nie mam tych pieniędzy, które on mi dawał na trasy, na opłaty, bo ja po prostu wszystko wydałem, jeszcze plantekę kleiłem, jeszcze plantekę kleiłem, słuchajcie, wreszcie pokleiłem te dziury, tak więc no też o to chodzi, żeby, słuchajcie, no musiałem na to wydać, tak, jeszcze na to musiałem wydać sto pięćdziesiąt złotych aż, więc wiecie. Jeszcze tam na dachu kleiłem, bo na dachu też była dziura i jeszcze nie wiadomo, czy z przodu nie ma dwóch. Ale na razie, na razie jeżdżę, nie? Folię tam wożę z tyłu, <laughs> to w razie czego folię mam, żeby założyć tam gdzieś, wiecie, na, Dobra, moi drodzy, później się odezwę, bo naprawdę... No idiota, kurwa, zobaczcie go, nie? No idiota, kurwa, na zakręcie, no... Nie wiem, czy coś na radiu nie będą pierdolić. No ale to jest takie coś właśnie, widzieliście, zakręt był, niby, niby było widać, ale no kurwa, słuchajcie, gościu by się... Jeszcze chwila, jakbym jechał dziewięćdziesiąt, jakbym teraz jechał dziewięćdziesiąt, to byłaby czołówka, nie? Ja już to widziałem, słuchajcie, bo bym jechał o dziesięć szybciej, nie? Więc powiem wam, yy, naprawdę jeżdżą tacy debile, że nie da się tego opowiedzieć, bo to, co ja widzę na drodze, to jest po prostu prze... no, przegięcie pały dla mnie, nie? Ile ja mogę tutaj ponarzekać na to wszystko, to wierzcie mi. No dobra, to na razie koniec tego narzekania. Może się później odezwę. No będę chciał pokazać wam to koło, nie? Koniecznie będę chciał wam pokazać. No nie wiem, jak, czy będę miał możliwość, ale jak będę miał, bo prawdopodobnie gdzieś zjadę poczekać, to wam pokażę to koło, nie? Jak wygląda.